Remont. Rodzice też mnie podkusili. Słuchaj, weźmiesz naszego kuzyna z Podlasia, mów tam do niego, panie Adamie, zrobi ci taniej, będzie git, nie? Dzwonię do typa, dzień dobry panie Adamie, to ile by pan tam, ile pan bierze w ogóle? Normalnie biorę 20 z metra, jak dla ciebie dycha za pół. Tak mi zrobił remont, żeby włączyć, to jest prawdziwa historia, żeby włączyć okap, musi mi się palić kinkiet. Mówię do niego, panie Adamie, no zaraz dostanę wylewu odbytu, nie? Żeby włączyć okap, to mi się musi świecić kinkiet. On do mnie, a co ty chciałeś, po ciemku gotować? I wiecie, i na wszystko miał taki tekst, nie? Lustro w łazience zawiesił mi tak, że, bo był niższy ode mnie, dotąd mi sięga. Ja mówię do niego, panie Adamie, to teraz mam teraz się do lustra chylać? On, no lustro nie podskoczy. Mówię do niego, panie Adamie, no ale z tym kinkietem to tak nie może być. On nie da się. Mówię, nie obchodzi mnie to. Przychodzę za 3 dni, patrzę, okap działa, kinkiet zgaszony. Mówię, i co, da się? On da się. Żarówki w szufladzie. Płytki w łazience, słuchajcie, one miały mieć taki wzór, w takie drzewa się układać czy coś, nie? Ja wchodzę do łazienki, już się masuję po sercu, mówię, mam zawał, to jest, piecze mnie, tak, to objawy zawału jest, no. Każda w inną stronę, nie? On mówi do mnie, ty wiesz co? Te płytki z tyłu tu mają takie strzałki i tymi strzałkami się tak układa i później wychodzi wzór. Mówię, tak? On no. Następnym razem będę wiedział. Dzwonię do sąsiada i tam pytam, czy ma kogoś polecić, a mój sąsiad bez mrugnięcia okiem, poker face, mówi do mnie, mi w sedesie leci ciepła woda.